Mikołaj, Mikołaj, on nigdy nie zawiedzie, bez względu na pogodę, na pewno przyjedzie. Mikołaj, Mikołaj, siwiutki i święty, przywiezie jak co roku nam wszystkim prezenty.
Słuchajcie, a myślicie, że publiczność zgodziłaby się zatańczyć razem z wami? Niech każdy idzie i weźmie sobie kogoś z publiczności do tańca.
Że nastały teraz takie dziwne czasy, jakich nie pamięta nikt od wielu lat, że się zmienia cały świat.
Zabierajcie, rozruszajcie, bo nie zdążyli zmarznąć. Weźcie sobie kogoś z publiczności. Weźcie sobie kogoś do wspólnego tańca.
Nic już nie jest, jakie było, to co było się skończyło w naszym kraju oraz w krajach dookoła. Choć dorośli mówią wszędzie, nie wiadomo jak to będzie, dzieci wiedzą.